Witajcie moi kochani, bierzemy się za kolejnego questa, jest to quest Męskie zajęcie. Zaczynamy go u Zdziembada i wyklikając szybko opcję, także tak powiem troszeczkę na pałę, rozpoczynamy questa. Dostarcz Zdziębądowi drewno. Po to drewno udajemy się do zniszczonego opactwa, ale zanim to idziemy do Edgara, ponieważ u niego dostaniemy siekierę, która jest nam potrzebna, żeby to drewno w zniszczonym opactwie można było jakoś rąbać. Omijałem te pierwsze jakieś dialogi, ponieważ już wiedziałem, o co chodzi dokładnie po samej nazwie questa, która brzmi Męskie zajęcie. I jak widzicie, mamy siekierkę do drewna kupioną za 5000 u Edgara. I z tą oto siekierką udajemy się do zniszczonego opactwa. Czyli tutaj to jest mapka tuż pod Ithan. I tam będziemy szukać drzewa, które moglibyśmy jakoś porąbać. Jak? To zaraz się dowiemy. I tak, w zniszczonym opactwie każą nam iść na kordy 45, 39. Czyli mam już 40, to teraz trzeba bardzo na dół. Jeszcze, czekać. I gdzieś tutaj w prawo. Tutaj nic nie ma, czekajcie. Gdzie to może być? O, tu musi. O, jest, dobra. Jest, macie drzewko. I niestety nam się nie udało. I musimy poczekać. Bardzo prawdopodobne, że wam również się nie uda. Będzie wam się siekiera ześlizgiwała i tak dalej, ale w końcu wyskoczy wam dialog, że udało ci się ściąć drzewo. Mi to trwało 3 razy, musiałem czekać chyba po półtorej minuty, zanim mogłem drugi raz rąbać, ale dzięki temu już mam drzewo i już u naszego zleceniodawcy. Musimy teraz to drewno jeszcze porąbać, bo my póki co je tylko zdobyliśmy i teraz musimy je porąbać. Mamy znaleźć pieniek. Ja oczywiście używam teleportów. Wy jak nie macie, no to musicie tutaj obok naszego zleceniodawcy trochę wyżej jest NPC, który przenosi do Tornek, a ja mam teleporty, no to je używam. No i tutaj znajduje się pieniek. Tutaj macie pieniek i rąbiemy drzewo. Uderzasz za słabo, źle uderzasz i musisz odpocząć. I tutaj też czekamy parę minutek tylko, Tak, mamy tutaj cały czas tą opcję. Po paru minutkach w końcu wam się uda i otrzymacie już porąbane drzewo. Więc z powrotem wracamy do naszego Zdziębąda. I on wtedy każe nam poczekać 5 minut jakieś, kiedy on będzie robił nam pochodnie, a my z tymi pochodniami będziemy chodzić po różnych karczmach i będziemy je tam jakoś kadzić, że tak to nazwę, żeby coś tam, jakieś złe duchy czy coś, nie wiem, nie chcę się w to jakoś zbytnio angażować, więc my póki co musimy poczekać. No i u mnie to trwało jakieś 5 minut do 10. Dostajemy pochodnie i mamy zacząć od karczmy Werbin. Tak więc lecimy sobie do Werbin. I tutaj jest za tym drugim ogniskiem jest NPC. Jest to dziewczyna Mojmira, która nas przenosi do Tornek za darmo. Czyli to jest ta opcja dla osób, które nie mają żadnych teleportów albo nie chcą ich po prostu tracić, no bo moje używanie teleportu do Ithan to takie trochę marnotrawstwo, no ale już mniejsza o to. No i my się tutaj teleportujemy i lecimy do karczmy. W każdej karczmie, którą odwiedzimy, będziemy musieli zakadzić pewne miejsce. Tutaj to będzie miejsce, tutaj są podane kordy oczywiście. Tutaj w tej karczmie to są kordy 5,24 i tutaj mamy miejsce. I unoszę pochodnie i ją jakby okadzamy całe miejsce. I patrzymy od razu, jak zobaczycie od razu, to wam wyjdzie opcja, że nie okadziłeś jeszcze całego miejsca, całej karczmy i musimy poczekać 1,5 do 2 minut. Po tym czasie jest napisane, okadziłeś każdy kąt, mieszkańcy są jacyś tam bezpieczni i tak dalej. I udaj się do kolejnej karczmy. Kolejna karczma jest w Karkahan i tam robimy to samo, co robiliśmy tutaj, tylko że tam są inne kordy, bo 5,15, ale robić będziemy musieli i tak to samo. Tak samo będziemy okadzać, tak samo będziemy musieli czekać 2 minuty i potem będziemy mogli lecieć do następnej karczmy. Także questik, <clears throat> ten początek w sumie też jest prosty, bo tylko musimy zdobyć drzewo, potem je porąbać, potem chwilę poczekać i teraz jest chodzenie między karczmami, więc nie jest zbytnio skomplikowany. No i tutaj znowu mogę wam pokazać, że nie okadziłeś całej karczmy. Czekamy, mieszkańcy karczmy są bezpieczni. I tak, byłeś już w Werbin i Karkahan, udaj się do kolejnej karczmy. Udajemy się do kolejnej karczmy, która znajduje się gdzie? No w Ithan, tak patrząc na kolejne miasto. Więc w Ithan w zajeździe u Makiny na kordach 9-9 również jest takie same miejsce jak w tych innych karczmach, które też będziemy musieli jakoś okadzić.
I potem zostanie nam już tylko ostatnia karczma, która będzie znajdowała się pod, może nie pod, obok Tornek, ponieważ chyba wtornek, nie no, wtornek też jest karczma Umbara chyba. Ale każą nam iść do Łan Zbóż, więc tam pójdziemy. I tutaj też gdzieś powinno jest miejsce. Unoszę pochodnie wysoko. Dobra. No i znowu musimy odczekać. Po tych 2 minutach wszyscy są bezpieczni. No i ostatnia karczma, która nam została przed zakończeniem questa, znajduje się właśnie w Łanach Zbóż. Jest to oberża, dokładniej mówiąc. I szybko się jakoś do niej udamy. I tam są kordy podane 13, 8. I po tym okazaniu to już będzie nasza ostatnia karczma, którą mieliśmy okazać. Będziemy mogli wrócić do naszego zleceniodawcy i wtedy już dostaniemy nagrodę. W nagrodzie będzie kolorowy wianek, legendarny hełm, przedmiot niezidentyfikowany, świeży i kolorowy, starannie zapleciony i strasznie twarzowy. Taki wianek to nie byle co. On raczej nie ma super ekstra tutaj możliwości ani jakichś dobrych umiejętności w sobie. Boże, i tu Facebook, i tu Facebook na komórce. Ale jako pamiątka jest dobry. <laughs> Najpierw mi dzwoni na Facebooku, na laptopie, a za 2 sekundy na telefonie. <laughs> Dziwne. O, kurde. A dobra, już mniejsza o to. I tutaj też szukamy miejsca. O, jest tutaj. Stojąc na kordach 13, 8. No i robimy to, co wcześniej też robiliśmy. I patrzymy, musisz okazić każdy kąt karczmy, zrób to dokładnie, więc czekamy te 2 minuty. Okaziłeś każdy kąt, wszyscy są bezpieczni. I możemy wrócić do naszego Zdziębąda, po to, żeby już zakończyć naszego questa. Jest to kolejny quest, który nagrywaliśmy. O, jest tutaj Zdziębąd, który czuje się już bezpieczny. No i tutaj kończymy questa. Dostajemy nasz wianek i troszkę po troszkę wszystkiego. No i to tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym questie prosto z Nocy Kupały.
A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry.pl, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.